Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Safona. Wybór poezji w przekładzie Jana Pietrzyckiego. Czyta Paulina Holc. Śmierć. Nie łudź mnie, śmierci, żeś ciszy głębiną, że milkną w tobie harf pieśniarek zwrotki. Nie, ty nie jesteś tą cudną dziewczyną, co daje we śnie pocałunek słodki. Nie, tyś nieszczęściem, na twej trupiej głowie zwiędła łodyga i kwiat nenufaru. O, gdybyś szczęściem była, to bogowie, zazdroszcząc ludziom twych upojeń czaru, chcieliby zamknąć życia wieczną księgę, dusz nieśmiertelność niszcząc i potęgę.